Witam na kanale Mars News. To będzie mój reportaż dotyczący wojny Azerbejdż- między Azerbejdżanem i Armenią. Zanim przejdziemy do tego materiału, proszę o subskrybowanie kanału. Kanał główny nazywa się Łaciński Mars. Jest on zablokowany na tydzień, znaczy nie mogę na nim publikować wideo, ale gdy blokada się skończy, znowu zacznę. Tak więc wracając do tego konfliktu, dotyczy on re- regionem spornym jest Górny Karabach, to mniej więcej ten region, który pokazuję. Z jednej strony Armenia, około trzech milionów ludności, z drugiej Azerbejdżan, około dziesięciu milionów. Armenia graniczy lądowo z Turcją, Gruzją, Iranem na południu, no i oczywiście z Azerbejdżanem. Azerbejdżan ma oprócz tego jeszcze granicę na północy z Rosją. Już przed niedzielą, kiedy konflikt się rozpoczął, można było zaobserwować wzmożony ruch lotniczy z Turcji do Azerbejdżanu, do Baku konkretnie. Samoloty transportowe Airbus A czterysta M dostarczały prawdopodobnie oczywiście sprzęt wojskowy, wojsko do, do Azerbejdżanu. Tak więc Turcja szykowała się do tego konfliktu, pomaga Azerbejdżanowi. Z drugiej strony to ma być nagranie, które pokazuje rosyjskie ciężarówki wjeżdżające do Armenii przez granicę z Iranem. Mają to być rosyjskie ciężarówki wiozące sprzęt wojskowy do Armenii. A tutaj syryjscy bojownicy, którzy jadą do Azerbejdżanu, aby pomóc Azerom w tej wojnie. To protureccy, proturek, protureckie frakcje syryjskich bojowników. Tak więc obie strony otrzymywały wsparcie, pomoc. W Armenii ogłoszony został stan wojenny, także mobilizacja. Re- premier Paszynian ogłosił powszechną mobilizację, to armeńskie czołgi, a to prezydent Górnego Karabachu.
Որևէ մեկը վեճ զոհավ, վեճ կորուստավ, վեճ վիրավորավ թող չհուսահատվե։ Պատերազմն հայտարարավ, պատերազմը ստնականն։ Մեր պատիվը մեր հայրենիքի նկատմամբ, մեր պատիվը մեր սերունդների նկատմամբ պիտի կատարենք։
Powiedział, że jeżeli Azerbejdżan chce wojny, to będzie ją miał. To sztab Armenii.
Minister obrony Tonojan w sztabie w Górnym Karabachu. I teraz wideo ze strony Armenii. To, co armeńskie ministerstwo pokazuje. Jeszcze raz. To mają być azerskie czołgi niszczone przez pociski ze strony armeńskiej. Kolejne nagranie. Płonący azerski transporter opancerzony czy czołg. Tutaj czołg. Jeżeli chodzi o porównanie obu sił, to Armenia ma pięćdziesięciodwutysięczną armię, Azerbejdżan sześćdziesięciosiedmiotysięczną, czyli nieco większą. Ar- Armenia posiada trzysta dziewiętnaście czołgów, Azerbejdżan trzysta osiemdziesiąt dwa, czyli te siły są dosyć zbliżone. To kolejne nagranie ze strony Armenii. I jeszcze jedno nagranie to ofensywa, która miała zostać zatrzymana, ofensywa na, w kierunku południowym, na południowych, w południowych regionach frontu. Tam miały atakować dywizje pancerne Azerbejdżanu i zostały powstrzymane przez, przez wojsko Armenii. Tu prawdopodobnie też jakiś transporter opancerzony czy czołg eksplodował.
Armenia posiada trzysta sześć wozów bojowych, Azerbejdżan pięćset dziewięćdziesiąt pięć. A jeżeli chodzi o siły powietrzne, Armenia trzydzieści cztery samoloty bojowe, a Azerbejdżan sto sześć samolotów, czyli tutaj przewaga w powietrzu Azerbejdżanu. Inne obrazy z tej wojny to alarm przeciwlotniczy w jednym z armeńskich miast, Górny Karabach, wyjące syreny przeciwlotnicze. Azerbejdżan ma przewagę w powietrzu. To zniszczony azerski sprzęt. Z drugiej strony Azerbejdżan to prezydent Azerbejdżanu. Oczywiście obie strony twierdzą, że to one zostały zaatakowane. Agresorem jest druga strona. Ciężko powiedzieć, kto zaatakował. Obie strony, tak jak mówię, przypisują winę przeciwnikom. Flaga Azerbejdżanu. I to wideo ze strony Azerbejdżanu. To znowu nagrania Ministerstwa Obrony Azerbejdżanu. Tutaj zniszczony jakiś czołg. Obie strony chwalą się, że zadały przeciwnikowi znaczące straty. Mówi się też o ofiarach cywilnych. Tutaj Azerbejdżan donosi o zniszczeniu dwóch kolejnych czołgów armeńskich. Podobne komunikaty płyną ze strony Armenii. I tutaj czołg armeński T siedemdziesiąt dwa niszczony przez drony, przez jakieś rakiety.
To już było, prezydent Azerbejdżanu. Turcja wspiera Azerbejdżan. Tur- tureckie Ministerstwo Obrony takie filmy umieszcza. Turcy są gotowi zaatakować Armenię. Z tego wynika, że jest, cóż, duża, duża możliwość, duże prawdopodobieństwo, że Turcy wkroczą do Armenii. Byłby to cios w plecy i Armenia prawdopodobnie by się po tym ciosie nie podniosła. Znacznie większe siły tureckie zalałyby niewielką Armenię. Turcy umieszczają, jak widać, również nagrania Azerów, tak więc nie ma wątpliwości co do tego, po której stronie stoją oczywiście. Wystarczy przypomnieć sobie pierwsze ludobójstwo wielkie dwudziestego wieku, rzeź Ormian, dokonaną przez Turków, przez ugrupowanie młodych Turków. Tak więc Turcy już mają na koncie ludobójstwo dokonane w Armenii. No a to ofiary tej wojny. Oglądając takie nagrania, człowiek sobie uświadamia, jak małe ma problemy tak naprawdę to dzieci w Armenii w schronie przeciwlotniczym, bawiące się, nie do końca zdające sobie sprawę z tego, co, że na górze nad nimi zabijają się ludzie i toczy się wojna. To wszystko. Jeżeli będą nowe doniesienia, oczywiście będę Was informował. Toczy się wojna o Górny Karabach. Dziękuję za uwagę.